Dzień dobry moi drodzy, sprawdzamy, jak wygląda pierwszy dzień funkcjonowania strefy płatnego parkowania w Proszowicach. Wjeżdżamy na ulicę Kolejową, gdzie tutaj właśnie na tym parkingu z czerwonej kostki wyznaczona jest strefa płatnego parkowania. Jak widzimy, nie ma zbyt dużo pojazdów, czyli miejsc postojowych nie brakuje, ale kilka samochodów stoi zaparkowanych. Nawet pani w tej chwili przy parkomacie właśnie uiszcza opłatę za parkowanie. Zawracamy i patrzymy z drugiej strony. Są samochody na miejscach dla osób niepełnosprawnych na wyznaczonych. No i rotacja pojazdów, jak widać, jest. Pojedziemy teraz na ulicę Szpitalną, gdzie również znajduje się podstrefa płatnego parkowania. Ulica Mikołaja Kopernika nie jest objęta strefą płatnego parkowania. Są tu właśnie różnego rodzaju sklepy, salony.
I podjeżdżamy pod wzniesienie, na którym znajduje się szpital i zjeżdżamy z drogi powiatowej ulicy Tadeusza Mikołaja Kopernika. Wjeżdżamy w ulicę Szpitalną. Tu znajduje się właśnie parkomat po lewej stronie. No, jak widzimy, tutaj akurat samochodów jest więcej zdecydowanie. Być może są to między innymi mieszkańcy, którzy mają prawo do abonamentu dla mieszkańca za kwotę dziesięć złotych na miesiąc. Zawrócimy tutaj przy centrum dializ. I jeszcze raz właśnie oznakowanie. Parking przed klubem dziecięcym, przed samorządowym żłobkiem. Właśnie strefa płatnego parkowania, gdzie nie brakuje miejsca, ale tych kilkanaście pojazdów jednak stoi na tej strefie płatnego parkowania. Wymalowany, oznakowany właśnie miejsca i wracamy do centrum miasta ulicą Mikołaja Kopernika, ale przejedziemy na ulicę trzeciego Maja i ulicę Brodzińskiego, żeby zobaczyć, jak wygląda parkowanie w strefie przy ulicy Królewskiej w Proszowicach.
Z ulicy trzeciego Maja, stanowiącą drogę gminną gminy Proszowice, wjeżdżamy w ulicę Kazimierza Brodzińskiego, czyli w drogę wojewódzką siedem siedem pięć relacji Nowe Brzesko Słomniki, czyli do obwodnicy, i skręcamy w ulicę Królewską, gdzie właśnie jest nowe malowanie. Pan nas puszcza, dziękujemy. Nowe malowanie. Rozdzielenie na dwa pasy ruchu w jedną stronę. I po lewej stronie znajduje się strefa płatnego parkowania. Jak widzimy, kilka samochodów w tej strefie stoi. Są też wolne miejsca, co się bardzo rzadko tutaj zdarzało. Kolejna pani przy parkomacie wrzuca pieniądze. O, jedno auto tutaj, kolejne wolne miejsca i objedziemy ulicę Mikołaja. Nie, pojedziemy prosto na razie, bo tutaj jest parkomat akurat uszkodzony. Kolejne wolne miejsca na ulicy Królewskiej. Ulica Królewska od tego momentu staje się ulicą jednokierunkową. Wjedziemy w ulicę Ojca Rafała, zobaczyć, jak tutaj wygląda parkowanie. Nie spodziewamy się tutaj specjalnie samochodów w tym momencie, ale są nawet trzy auta jednak w tej strefie płatnego parkowania się znajdują. To my jednak nie będziemy parkować, tylko zawrócimy sobie na tej ulicy. Tam jest miejsce dla osoby niepełnosprawnej. Miejsce położone blisko pochylni, gdzie można właśnie wyjechać z ulicy Ojca Rafała na rynek, a nawet wyjechać na teren kościoła parafialnego w Proszowicach. A więc dosłownie trzy samochody na ulicy Ojca Rafała parkują w strefie płatnego parkowania. Teraz właśnie jest ta zmiana, że nie możemy skręcić w ulicę Królewską w prawo, tylko musimy jechać w ulicę Królewską w lewo lub w ulicę Racławicką. I cały czas jesteśmy również w strefie płatnego parkowania.
Ale tu nie ma wyznaczonych miejsc. No i parking przy przychodni obłożona. No i wjeżdżamy na rynek, gdzie mamy teraz strefę zamieszkania. Stąd nie ma właśnie tutaj na strefie zamieszkania wymalowanych przejść dla pieszy. Pieszych są malowania zgodne z ustawą, czyli w rejonie skrzyżowania nie wolno parkować, stąd ten wyszafowany. No i proszę Państwa, na rynku miejsc do parkowania nie brakuje w tym momencie. Co zawsze zgłaszali mieszkańcy, przedsiębiorcy, że rynek jest załadowany, a tu mamy, proszę bardzo, bardzo dużo wolnego miejsca na rynku w Proszowicach. Objedziemy jeszcze raz dookoła, dookoła ten rynek. Też uporządkowanie teraz mamy ruchu. Wyszafowanie na jezdniach. Pachołki ograniczające możliwość parkowania. I jeszcze raz od strony kościoła tym razem też mamy wyraźnie tutaj wydzielone miejsca do parkowania, miejsce dla osób niepełnosprawnych. No i widzimy, że od strony kościoła samochody dosyć licznie są zaparkowane, a już troszeczkę mniej tutaj od strony biblioteki. No i właśnie pani też wrzuca opłatę do parkomatu, żeby sobie zaparkować bez problemu. Wjedziemy w ulicę Kilińskiego, gdzie fragment tej ulicy również jest objęty strefą płatnego parkowania, ale jak widzimy, akurat na tym miejscu nie stoi e, żaden pojazd. Zjechały niżej i przejedziemy, tu się kończy strefa płatnego parkowania. Przejedziemy, proszę Państwa, na ulicę Krakowską, gdzie mamy właśnie do czynienia ze strefą wzdłuż muru cmentarza od pierwszego do drugiego wejścia, a zatem ulica Kosynierów. Dojeżdżamy do skrzyżowania z ulicą Tadeusza Kościuszki. Ulica wyremontowana niedawno z Funduszu Dróg Samorządowych i pieniędzy gminy Proszowice, gdzie głównym celem było zwiększenie bezpieczeństwa użytkowników ruchu drogowego. Skręcamy właśnie w ulicę Kosynierów, sąsiedztwo szkoły.
Sądu, Wydziału Ksiąg Wieczystych, Cechu Rzemiosł Różnych, do którego przeniósł się, e, przenosi się Dom Kultury na czas rewitalizacji, na czas remontu. Budynek, w którym znajduje się teraz Miejska Biblioteka Publiczna, ten właśnie mijany po prawej stronie. I jesteśmy już na ulicy Krakowskiej i jedziemy w stronę cmentarza, gdzie ma właśnie znajdować się i znajduje kolejna podstrefa płatnego parkowania. Tutaj za stacją paliw bliską jest chodnik, na którym jest zakaz parkowania, ale już od tego wejścia mamy tak, strefę płatnego parkowania. Nie ma żadnej uroczystości na cmentarzu, więc nikt nie parkuje. Parkomat sam samotnie, nikogo na strefie płatnego parkowania nie ma. A zobaczymy, jak jest w rejonie kaplicy. A w rejonie kaplicy, na terenie należącym do parafii Proszowice, samochodów, jak widać, nie brakuje. Niestety są to samochody, które na cały dzień praktycznie blokują te miejsca, które powinny być przeznaczone dla uczestników uroczystości pogrzebowych. Mamy wymalowane dwa stanowiska dla osób niepełnosprawnych, żeby mogły właśnie blisko do kaplicy yy, cmentarnej na uroczystości podjechać. Wracamy ulicą Krakowską. Ulica Krakowska to ulica wlotowa od strony Krakowa, właśnie jak nazwa wskazuje, do Proszowic. I przejedziemy się, proszę Państwa, na fragment wyremontowanej wspólnie z powiatem ulicy Wiślanej. O, widać właśnie kościółek Świętej Trójcy z elewacją już odnowioną. Wjeżdżamy w ulicę Wiślaną, która ma nowy asfalt i nowy chodnik, i część urządzeń pod ziemią wymienionych, naprawionych. I wjedziemy w ulicę Kolejową.
<clears throat> która prowadzi po dawnych torach, nasypie kolejki wąskotorowej. Po tej drodze będzie przebiegała ścieżka Eurovelo jedenaście, a więc ta droga będzie też w przyszłości musiała zostać ulicą jednokierunkową, ponieważ jest tutaj dosyć wąsko, nie ma miejsca na rowy, na pobocza, na, na chodniki. A są, jak widzicie Państwo, pola uprawne. I kolejny mamy tutaj próg zwalniający. I właśnie początek strefy postój płatny, poniedziałek, piątek od ósmej do szesnastej. A proszę Państwa, miejsc też jest sporo, nie brakuje wolnych miejsc w sąsiedztwie sklepu Biedronka. Tutaj widzimy, że właśnie ktoś skorzystał z wózka, przeładowuje zakupy. I jeszcze raz przejdziemy się ulicą kolejową do końca. Jak widzimy, nie brakuje wolnych miejsc do parkowania. Także na tym kończymy nasz objazd strefy płatnego parkowania.